Nasi goście Pomezania Malbork wystąpią dzisiaj w następującym składzie. Z jedynką Radosław Kądziela, trójką Łukasz Kozłowski, numerem czwartym Piotr Sadowski. Szkoła Mistrzostwa Sportowego Gdańska wystąpi dzisiaj w następującym składzie. Z jedynką Adam Młodawski, numerem drugim Wojciech Rymlewicz, trójką Paweł Kotelski.
S P R Polski Cukier Pomezania Malbork wygrywa dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden z drużyną S M S-u Gdańsk. Dzień po tym zwycięstwie spotkamy się z trenerem Łukaszem Jezierskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo nas cieszy zwycięstwo po tym paśmie pięciu porażek.
No nas również bardzo cieszy. Szczególnie, że jest to zwycięstwo na, na wyjeździe z drużyną młodą, bo jest to drużyna S M S-u Gdańsk, która właściwie w rozgrywkach gra bez żadnego obciążenia psychicznego. A, no, a z takimi drużynami się, się ciężko gra, tym bardziej, że my z takim obciążeniem do tego meczu podchodziliśmy, bo jak wiemy walczymy o, walczymy o utrzymanie się w lidze i, no i cieszą te dwa punkty.
Warto wspomnieć, bardzo dobrą grę pokazał nasz bramkarz Radek Kądziela.
No tak, to już nie pierwszy, nie pierwszy mecz, w którym Radek dobrze broni i ratuje naszą drużynę w ciężkich sytuacjach, gdzie, gdzie koledzy popełniają błędy w obronie, on, on je, on je naprawia.
Właśnie cały czas bolą niewykorzystane sytuacje przez nasz zespół.
No tak, mamy z tym problem, tak, są, są liczne straty, są, są niecelne rzuty. No ale myślę, że wynika to już głównie też z tego, że no, są zawodnicy po prostu zmęczeni już z sezonem, bo już to końcówka sezonu. No a jak wiemy, do, no, przygotowań w zasadzie jako takich nie, nie było, bo, bo z marszu ruszyliśmy do pierwszej ligi. No i niestety to, to się tutaj w końcówce, w końcówce odbija.
No ale zostały jeszcze trzy spotkania i, no, i musimy zacisnąć zęby, tak, i, i jechać dalej.
Następny mecz za tydzień z Kościerzyną. Pierwszy mecz przegrany, dwadzieścia do trzydziestu. W ostatniej kolejce i my, i Kościerzyna wygraliśmy. Będziemy musieli wygrać, żeby myśleć dalej o spokojnym pozostaniu w tej pierwszej lidze.
No oczywiście wiemy, wiemy o tym doskonale, że musimy teraz te mecze wygrywać. I, no i myślę, że, że udowodnimy to na boisku w, w sobotę.
Na sam koniec warto również wspomnieć, że kibice pomogli. Grupka około trzydziestu osób pojawiła się na hali w Gdańsku i bardzo głośno dopingowała nasz zespół.
No tak, tak. My, szczerze mówiąc, byliśmy zaskoczeni, chociaż to nie pierwszy raz kibice jadą za nami, szczególnie jeżeli jest to bliski wyjazd. I no nie ukrywam, że byliśmy no, mile zaskoczeni, bo, bo naprawdę robili dużo rumoru, pozytywnie nas wspierając i jak widać się przydali.
Jeszcze planowany wyjazd kibiców również do Elbląga jest na ostatni mecz wyjazdowy.
No, no, również w Elblągu liczymy na ich pomoc.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem był trener Łukasz Jezierski.